M G P na wolności zapowiada tworzenie kontentu od dzisiaj, a kaucja została wpłacona w ostatni możliwy dzień. Filip Chajzer szybko reaguje na małą aferę odnośnie lokalizacji jego budki w Krakowie. Kamil Szymczak wyznał, że zeszłoroczna sytuacja z oznaczeniem Nikoli Zalewskiego i jej następstwa umocniły jego związek. Admin Fame kontra Fagata, runda druga i kolejne pokazane wiadomości. M G P na wolności, Tomek Olejnik z filmem po zatrzymaniu, a Szymool wrzuca zdjęcie spod prokuratury. Można powiedzieć, że mieliśmy wczoraj kilka nowych informacji związanych z problemami prawnymi influencerów, zaczynając od najgłośniejszej i poruszanej w mediach od wielu miesięcy, czyli zatrzymania Buddy oraz innych osób, w tym autora kanału M G P Garage. Dotychczas, i to w sumie dość świeżą aktualizacją, była informacja z trzydziestego pierwszego marca, według której żaden z pozostających w areszcie trzech zatrzymanych nie wpłacił kaucji. Wychodzi jednak na to, że sytuacja w przypadku dwóch z nich zmieniła się bardzo szybko, ponieważ według kolejnej informacji od prokuratury dla przeglądu sportowego Onet już czwartego kwietnia na wolność wyszli Adamu oraz Bartłomiej G, czyli właśnie M G P. A wszystko za sprawą wpłacenia kwoty poręczenia majątkowego w ostatnim możliwym dniu w kwocie dwóch milionów złotych. Wczoraj, czyli cztery dni później, pojawiła się za to aktywność M G P informująca o opuszczeniu murów aresztu śledczego i końcowo uzupełniona nawet lekkim nawiązaniem do powodów jego zatrzymania.
Coś odjawszy, pewnie jesteście ciekawi albo już poczytaliście, że był sobie organizator o nazwie Influi, wydawnictwo Influi, które współpracowało z różnymi influencerami, też ze mną, raz jedyny na pierwszą akcję Żółtego R S A. Później wszystkie inne akcje nie miały żadnego związku z Influi, ale niestety zostałem wrzucony do wora, wymieszany i zanim ktokolwiek do tego zajrzał, doszedł, to minęło sto siedemdziesiąt siedem dni. Najpierw zatrzymywali, a później, słuchajcie, dochodzili, co jest pięć. No ale jestem.
Tak więc M G P nie zamierza czekać z powrotem do dotychczasowej działalności w sieci, a wręcz zapowiedział działanie już od dzisiaj. Inaczej sytuacja wygląda w przypadku Tomka Olejnika, który potwierdził fakt zatrzymania, jednocześnie kilkukrotnie zaznaczając, że jest to prawda, a nie żaden żart, ponieważ z takich tematów nie żartowałby. Postanowił dodatkowo zdementować krążące wersje, że może chodzi o biznesy z mieszkaniami w Dubaju, jednocześnie jednak nie podzielił się powodem zatrzymania. No i trzeci influencer, w przypadku którego pojawiła się aktywność związana z prokuraturą, czyli Szymool. Całkiem niedawno mogliśmy zobaczyć jego powrót do Polski i pojawienie się na transmisji Boxdela oraz co dość ciekawe informacje od Michała, że nie spodziewają się żadnych kłopotów w postaci chociażby wizyty C B S P, ponieważ Szymool sam po powrocie stawił się w prokuraturze. Wczoraj na jego Twitterze pojawiła się fotografia, na której stoi właśnie przed budynkiem prokuratury w Warszawie wraz z komentarzem: szykuje się coś dużego na dniach, w sumie to się już zaczęło, ale dowiecie się pewnie za kilka dni. Pamiętajcie, donos jest najwyższą formą dojrzałości obywatelskiej i społecznym obowiązkiem. Zobaczymy więc, o jaki donos chodzi, czy jest to po prostu być może jakiś żart streamera. Lokalizacja w postaci Warszawy różni się jednak od najczęściej poruszanego przez niego tematu spraw hazardowych, które mają być badane przez organy z Opola. Kamil Szymczak poinformował, że po zeszłorocznym oznaczeniu Nikoli Zalewskiego teraz wraz z Vanessą są po prostu silniejsi.
Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie like oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększcie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Jeśli nie do końca kojarzycie osoby, o których mowa, pomimo ich dość sporych zasięgów, ale jednak części internetu rzadko omawianej na tym kanale, to do dwóch wspomnianych nazwisk trzeba dodać właśnie Nikolę Zalewskiego. Oczywiście nie wiemy, na ile obecność reprezentanta Polski jest słuszna, natomiast znalazł się medialnie w takim gronie za sprawą aktywności Kamila Szymczaka dwa dni przed meczem Polska-Holandia w postaci komunikatu. Wycieczki w góry są spoko, no chyba że podczas jednej z nich dowiadujesz się o Z D. Nikola Zalewski, poinformujesz swoją dziewczynę, co robiłeś z moją? No i sytuacja była bardzo głośna, a Kamil Szymczak później prostował tamtą relację kolejną z oświadczeniem, że go poniosło w emocjach, nie sprecyzował informacji, co powodowało nadinterpretację przez odbiorców, ale jednak dodając, że pomiędzy tamtą dwójką doszło do zdarzenia, które nigdy nie powinno mieć miejsca, ale jednak nie takiego, jak sobie wykreował internet. No i zbliżamy się powoli do rocznicy tamtego wydarzenia. Większość osób pewnie zapomniała, natomiast temat powrócił za sprawą opublikowanego fragmentu wywiadu na kanale Plejada. Co istotne dla odbioru, to dziennikarka zadała pytanie Kamilowi, jak mu się układa z Vanessą, ponieważ rozmawiają często z parami po takich, jak to określiła, trzęsieniach ziemi, wychodzą one z tego po prostu silniejsze.
Tego silniejsze. Czy u was jest podobnie?
Właśnie to miałem powiedzieć, że po, po tej całej sytuacji wyszliśmy dziesięć razy silniejsi. Eee, ta fala, która spadła na mnie i spadła na Vanessę, tylko nas bardziej do siebie zbliżyła tak naprawdę. Eee, i przez tą całą wojnę przeszliśmy razem eee, i no, układa nam się bardzo dobrze.
Fagata kontra admin Fame, doszło do kolejnej wymiany. Kilka dni temu pokazywałem wam krytyczne nagranie Fagaty nazywające wydarzenie Federacji Fame galą. Następnie w kontrze otrzymała na Twitterze od admina Fame zrzut ekranu i własnych wiadomości z prośbami o bilet na ostatnią galę. Co istotne, miała je dostać, ostatecznie najwyraźniej ich nie otrzymała i w rezultacie poleciała mocną wiązanką z typowymi życzeniami w tym świecie. Całość zyskała spory rozgłos, a Wenek po raz kolejny wyłapał komentarz Fagaty o treści: bić się, a iść tam to dwie różne sprawy, czytanie ze zrozumieniem się kłania, a chciałem tam iść tylko na walkę Lizaka, tak to tam nie chodzę od dawna. No i w rezultacie admin Fame wrzucił wiadomości z Fagatą, jednak tym razem z listopada ubiegłego roku, gdzie mamy pytanie: hej, mogę wpaść do was na konfę, po czym otrzymała zaproszenie i zapytała się, czy może zabrać ze sobą dwie osoby. Następnie dwudziestego dziewiątego listopada kolejna prośba, prawdopodobnie o bilety na grudniową galę o treści: hej, hej, a mogłabym prosić o dwa dodatkowe? Na odpowiedź, że nie ma takiej możliwości, odpisała: okej, to te dwa bilety mogą być. No i oczywiście nie ma nic złego w samym pojawieniu się na tych wydarzeniach i otrzymaniu biletów, skoro federacja ma ochotę rozdawać je influencerom. Natomiast tutaj stwierdzenie tak to tam nie chodzę od dawna oznaczałoby ewentualny brak chęci na galę organizowaną w lutym, bo grudniowa była jeszcze w kręgu zainteresowań według tamtych wiadomości. Admin Fame dodał również, takich D M-ów jest generalnie więcej. Zobaczymy więc, czy wymiana zdań będzie kontynuowana. Filip Chajzer z małą aferą, a może bardziej kontrowersjami w Krakowie, w rezultacie czego podjął decyzję o zmianie lokalizacji swojej budki z kebabem. Przedwczoraj w sieci pojawiły się artykuły informujące o kontrowersyjnym dla według przekazu mieszkańców i miejskich działaczy położeniu nowo otwartego punktu z kebabami Filipa Chajzera.
Lokal gastronomiczny miał zasłaniać widok na dziewiętnastowieczny pałac Wołodkowiczów. Miasto jednak nie mogło w tym przypadku nic zrobić z uwagi na plac, który jest terenem prywatnym Galerii Krakowskiej i znajduje się poza parkiem kulturowym Stare Miasto. Lokalizacja bardzo atrakcyjna, natomiast Filip Chajzer zdecydował się na ruch, który w tym przypadku został bardzo pozytywnie odebrany. Poinformował, że zaskoczeniem dla niego jest ta cała sytuacja. Nie wybrał sobie sam tego miejsca, tylko zostało mu przydzielone, a charakter tymczasowej budki z kebabami miał nie podchodzić pod ustawę krajobrazową. Pomimo prawdopodobnie dobrej sytuacji i możliwości powstania w tym miejscu, postanowił jednak mimo wszystko zmienić lokalizację.
Ale ja robię ten biznes tylko po to, żeby mieć dobre emocje. I moje, i państwa, i żeby wzbudzać uśmiech na twarzy i radość. To jest biznes, który uratował mi życie, ja go kocham i nie wyobrażam sobie życia bez niego, ale nie wyobrażam sobie też życia w negatywnych emocjach, których nie znoszę. W związku z tym absolutnie nie mam zamiaru się z nikim kłócić. Mam gigantyczny szacunek do historii, e, szczególnie tego wspaniałego miasta, do jego e, mieszkańców, więc oczywiście zamykam to miejsce e, tutaj, gdzie ono teraz się znajduje. Zrobię to jak najszybciej. E, Jeśli macie pomysł na inne, piszcie, będę bardzo wdzięczny, oczywiście się przestawię.
No i Filip Chajzer dodał również inne nagranie, co prawda bez dodatkowego komentarza, natomiast można na nim zauważyć stojące obok jego budki inne podobne punkty gastronomiczne, na co również zwracali uwagę odbiorcy pod jego poprzednią aktywnością. Taazy pokazał dość wątpliwą jakość pasa Fame. Temat wyróżnień zawodników w postaci pasów danych kategorii wagowych powraca co jakiś czas w przypadku Fame'u. Pojawiały się takie sugestie odbiorców, chociażby na pokojach twitterowych, argumentowane urozmaiceniem wydarzeń i właśnie wyróżnieniem niektórych starć. Natomiast jeśli chodzi o pasy, w ramach ostatniej gali pojawił się właśnie pas Goata, który w wyniku wygranego starcia trafił do Tazego. Aktualnie pojawia się jednak pytanie, ile czasu on wytrzyma i nie chodzi tutaj o możliwość szybkiej utraty go przez streamera, ale samą jakość wykonania, ponieważ Taazy pokazał, ile zamieszczonych na nim liter po prostu odpadło po kilku dniach.
Trzy odpadły? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Na dzisiaj to wszystko, dzięki wielkie za oglądanie, w tym miejscu się dla siebie miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzicie, to was zapraszam, widzicie podobno w kolejnych, doskonale wiecie co robić. Miłego dnia, do jutra, siema.